Dobry wieczór, kłaniamy się nisko, Prawda Futbolu Ekstra dzisiaj w ten niedzielny wieczór nadaje, nadaje z Leogang, gdzie jutro o godzinie osiemnastej Legia Warszawa rozegra drugi, a zarazem ostatni sparing zaplanowany na austriackim obozie. Drużyna, z którą się Legia zmierzy, to F K Jablonec, drużyna czeska. Jutro ten sparing o godzinie osiemnastej od siedemnastej pięćdziesiąt pięć, pod warunkiem, że nie będzie leciała jakaś muzyka w tle, bo, bo wiemy, że, że czasami no przed te mecze w Austrii mają taką swoją otoczkę. No tutaj są bilety sprzedawane mniej więcej po, po pięć euro, zawsze nawet na takich, takich malutkich stadionach lokalnych zawsze jest gdzieś jakiś sklepik, jest jakieś takie powiedzmy słone przekąski, są, jest piwko, więc ten, ten klimacik jest, jest bardzo fajny, taki no, no widać, że, że nawet ten sparing jest tak fajnie, fajnie ogrywany, więc jeżeli jutro ta muzyka nie będzie ciapała, to siedemnasta pięćdziesiąt pięć wjeżdżamy z transmisją, natomiast jeżeli ta muzyka będzie leciała, no to musimy poczekać do pierwszego gwizdka sędziego i, i wtedy już tej, tej muzyki na pewno nie będzie. Jutro sparing tutaj na miejscu, na tym boisku, na którym legioniści trenują. No to jest taki stadionik, widzieliście zresztą pewnie już, czy to na zdjęciach, czy, czy w różnego rodzaju łączeniach. Jedna trybunka taka, no, mogąca pomieścić myślę, że z trzysta, może, może czterysta osób. Więc jeżeli chodzi o, o te plany na jutro, to tak one wyglądają. Podsumowanie ostatnich dni. Mecz z Łudogorcem. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego meczu, ja wiem, że był skrót wrzucony, serdecznie zachęcam do tego, abyście zadawali. Od meczu z Łudogorcem Legia miała tak naprawdę no, dwa takie lżejsze dni, bo, bo, bo ten mecz, bo ten dzień dzisiejszy był, był lżejszy, bo, bo była tylko rano jedna jednostka, natomiast po południu piłkarze mieli, mieli wolne, niektórzy udawali się gdzieś na, na zwiedzanie tutaj lokalnych i oglądanie pięknych krajobrazów. Natomiast Kto chciał, to, to miał siłownię, ona była dla, dla chętnych. Wczoraj pierwsza jednostka taka w całości otwarta, na której mogliśmy być jako przedstawiciele mediów przez trenera Edwarda Iordanescu. Natomiast wszystkie pozostałe, tak jak wcześniej, otwierane są przez te piętnaście dwadzieścia minut. Tak to, tak to do tej pory wyglądało, tak to funkcjonuje, więc no, na podstawie rozgrzewek czy czegoś no, można pewne rzeczy zaobserwować, ale też myślę, że ten sparring z Ludogorcem pokazał, w jaką stronę Legia ma zmierzać. A Legia ma zmierzać w stronę no, lekkiej reorganizacji tego, le, lekkiej reorganizacji tego, jak funkcjonowała na przestrzeni ostatniego roku, bo, bo Legia Warszawa ma się dłużej utrzymywać przy piłce, ma dominować właśnie poprzez posiadanie, ma być dokładniejsza, bo zwracał na to uwagę sztab, że, że ten procent podań celnych wcale nie był za dobry, za, za wysoki w poprzednim sezonie. Ma być drużyną, która ma wygrywać pojedynki, tak jak kiedy sobie patrzę choćby na te ćwiczenia w tej części wstępnej, to, to już da się zaobserwować ten aspekt właśnie w kontekście pojedynków. Ma być drużyną, która błyskawicznie reaguje po, po stracie piłki, jednak ten kontrpressing ma być, ma być od razu na wysokim poziomie, czyli ta reakcja po, po stracie musi być dość, dość szybka. No i ten pressing ma być układany wysoko. No, trener Iordanescu na to zwraca uwagę, instruuje swoich piłkarzy. Te treningi są zamknięte, natomiast za zamkniętymi drzwiami to jest praca nad organizacją gry, jest praca nad pressingiem, jest praca nad ustawieniem, nad przesuwaniem się po przestrzeniach, na tym, żeby ta drużyna była po prostu uporządkowana. I, i tutaj no, ten liczny sztab, bo, bo też trzeba to powiedzieć, że no, z tego sztabu względem tego no, po odejściu Gonzalo Feio odszedł tylko tak naprawdę Emanuel Ribeiro oraz Jose Adrian Clemente. Oni się pożegnali z Legią. Trener Ribeiro poszedł razem z trenerem Gonzalo Feio do, do Dunkierki, natomiast jeżeli chodzi o Jose Adriana Clemente, no to tutaj zadecydowały po prostu względy prywatne. Jeżeli chodzi o, o to, jak ten sztab funkcjonuje, no to też widać, że, że są po prostu trenerzy w to zaangażowani, tych instrukcji jest dużo, jest też indywidualizacja. Jeden z dni taki był, że przyszła połowa drużyny, czyli zawodnicy defensywni, obrońcy plus defensywni pomocnicy, oni zaczynali jednostkę jako pierwsi, dopiero po kilkunastu czy kilkudziesięciu minutach dołączą, dołączyli do nich zawodnicy ofensywni, więc no, no jest ta, ta indywidualizacja, jest pracowanie nad tą, nad tą organizacją.
I, i no jeżeli chodzi o te, te zmiany takie, to taki powiedzmy tytuł trochę ro, roboczy, tak, co Iordanescu zmieni w grze Legii Warszawa. Myślę, że po tym jutrzejszym meczu będziemy mocniejsi, znaczy mądrzejsi i po tym jutrzejszym meczu też naprawdę Futbolu Ekstra na pewno wiedzie wypowiedź trenera Edwarda Iordanescu po tym spotkaniu. Też kilka pytań, jeżeli jakiekolwiek macie, to, to podsyłajcie. Serdecznie do tego zachęcam. Jeżeli chodzi o, o to, czy Paweł Kowalski pyta, czy miałem okazję rozmawiać z Fredim Bobiciem. Fredi Bobić przychodzi na treningi, ale non-stop ma słuchawki w uszach, bardzo dużo rozmawia, gdzieś tam non-stop es em esuje i, i tak dalej, i tak dalej. Raczej tak trzyma się troszeczkę z boku, obserwuje, patrzy. Natomiast co do Michała Żewłakowa, bo też widziałem pytanie, Michała Żewłakowa w ostatnich dniach nie było, on dzisiaj miał wrócić do, do Leogang, gdyż wrócił do, do Warszawy na chwilę, aby podpisać kontrakt i zaprezentować Petara Stojanowicza. To wykonywał oczywiście część swoich obowiązków. Michał Żewłakow też jest blisko drużyny, też obserwuje te, te treningi. Wyjechał już Dariusz Mioduski, który spędził te pierwsze cztery czy, czy pięć dni. I, i no jeżeli chodzi o te przyjazdy, wyjazdy, to, to tak to wygląda. Co do transferów, no to Legia, no, znaczy szuka, <laughs> zaraz żebym nie został złapany za, za słówko. Legia podjęła działania na pewno w kierunku zawodników ofensywnych. Wydaje mi się, że w tym momencie takim priorytetem to, to jest po prostu nowa, nowa dziewiątka, że tutaj sprowadzenie tego nowego napastnika to, to jest absolutnie ważny cel. Tak jak mówiłem wcześniej, boczny pomocnik, czyli, czyli skrzydłowy. Pytacie o to, czy, czy są na razie próby podejmowane przesunięcia Wszołka czy, czy Winagra wyżej. No takowych na tej części otwartej, którą widziałem, to, to nie było, czyli Paweł Wszołek jest jako ustawiony jako prawy obrońca, natomiast, natomiast na lewej stronie gra Ruben Vinagre. Ruben Vinagre, który jednak pełni funkcję wyraźnie lewego obrońcy, a nie środkowego pomocnika. Legioniści kropka com, serdecznie Wojtka pozdrawiam, który siedzi tutaj dwa pomieszczenia dalej, czy określenie Dzień Świstaka dobrze obrazuje trwające zgrupowanie Legii Warszawa z pana perspektywy. Tak, dzisiaj byliśmy na Grossglocknerze, to taka piękna, wysoka góra, gdzie sobie, gdzie sobie zwiedzaliśmy, gdzie sobie jeździliśmy, no i spotkaliśmy tam świstaki, więc gdzieś na tych mediach społecznościowych to, to było. Przepiękne zwierzątka, ale czy Dzień Świstaka trochę to obrazuje? No trochę tak, bo, bo te dni są tutaj naprawdę bardzo podobne, zlewają się, też no, liczba gier kontrolnych, czyli dwie, dwa sparingi, no, sprawiają, że no, wszystko jest, jest tu bardzo, <laughs> bardzo podobne. Czyli idziemy na trening, wracamy z treningu, jest, jest praca, później trening popołudniowy, więc tak, no trochę, trochę taki dzień świstaka, to, to prawda, ale dzisiaj dzień świstaka nie był, panie Wojtku, więc tutaj e, oczywiście z, z przymrużeniem oka. E, jeżeli chodzi o e, praca ekipy medialnej, pyta tutaj jeden z użytkowników, Przemysław Gołaszewski, były admin profilu Legii Warszawa, tak, Mateusz Okraszewski, myślę, że zastępuje. Nie powiem jeszcze, że godnie, nie powiem, bo żeby tutaj go absolutnie nie, nie za szybko budować, nie za szybko chwalić, ale, ale daje radę. Więc jeżeli chodzi o, o Przemka, to serdecznie go pozdrawiam. Okrach naprawdę tutaj dojeżdża, ale ekipa medialna też jest tylko na części oficjalnej. Czy zrobię wywiad z Fredim Bobiciem? Pytałem o taką możliwość. Na razie zielonego światła z klubu nie było. Natomiast Mati Sianko pyta, czy Legia presuje jak za Feio cztery cztery dwa, czy jest to bardziej pasywne cztery trzy trzy, cztery dwa trzy jeden w średnim bloku. To zależy, bo w pierwszej części tego meczu z Ludogorcem, kiedy Legia grała cztery jeden cztery jeden, tym takim ustawieniem cztery trzy trzy, to tak naprawdę no, presowała w ustawieniu jeden cztery trzy trzy w takim, w takim bloku, natomiast w drugiej połowie po, po zmianie, no to ten pressing był różny. Był jeden cztery trzy trzy i jeden cztery cztery dwa. Kwestia tego, jak się rotował wtedy Gonçalves głównie z Urbańskim, więc tak to wyglądało. Zobaczymy jutro i myślę, że te wnioski po tym meczu jutrzejszym będą jeszcze, jeszcze ciekawsze, więc tak to, to, to wygląda. Piotr Kam pyta, co tam? No, panie Piotrze, myślę, że jest dobrze. Pan Piotr też tu siedzi, dwa pomieszczenia obok, więc myślę, że, <laughs> że jest w porządku. Eee, czy jest temat wymiany Oyedele za Muciego i na jakich zasadach może się orientujesz? Wątpię, żeby taki temat był. Maxi Oyedele, no te sprawy też się trochę skomplikowały z uwagi na sytuację Olimpiku Lyon, natomiast on wzbudza duże zainteresowanie na rynku, ale też trzeba pamiętać, że poważne kluby to jeszcze są na wakacjach, dopiero będą rozpoczynały okresy przygotowawcze, chociaż wiem, że wiele poważnych klubów jest też na klubowych mistrzostwach świata, więc tutaj proszę mnie też za, za słówko nie łapać. Natomiast no, on wzbudza, wzbudza duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o rynek, on ma klauzulę, tak jak się o tym mówiło, więc no, utrzymanie go myślę, że będzie bardzo trudne. On sam na razie do, do swojej przyszłości się nie odnosi. Czy Morishita skrzydło, czy środek pola? Morishita jest w tym momencie ustawiany na skrzydle, tak jak to wygląda. Jak oceniam warsztat trenera? Pyta pan Nick T zero zero siedem. Dużo zajęć z piłką, ale duża intensywność była. Teraz jest schodzenie z obciążeń.
Więc no, te części wstępne, bardzo dużo właśnie wymiany podań na jeden, dwa kontakty, to jest to, co chce Fredi Bobić, Fredi Bobić, przepraszam, Edi Iordanescu, bo, bo tutaj cały czas się przewija to pytanie Pawła Kowalskiego, na które już odpowiedziałem wcześniej. Natomiast te ćwiczenia na jeden, dwa kontakty widać, że, że jest tego dużo, ale też jest to przeplatane właśnie z prowadzeniem piłki. Różnego rodzaju zadania mają zawodnicy w tej części rozgrzewkowej, wprowadzającej właśnie poprzez różnego rodzaju slalomy, przebiegnięcia przez takie bramki i, i tak dalej, i tak dalej, ale cały czas ta piłka przy nodze jest, duże aspekty motoryczne też były zwracane uwagę w tych ostatnich dniach, natomiast mówię, że tutaj będzie schodzenie z obciążeń. Jak wygląda same na treningach? Powiem szczerze, że no, nie, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, gdyż no, część główna treningów jest po prostu przed nami zamykana, więc nie chcę się do tego odnosić. Będę mądrzejszy po tym jutrzejszym sparingu i wtedy sobie na te pytania e, odpowiemy. <laughs> Paweł kup Forda, poprosi tu Sebastian Dr sto osiemdziesiąt. Seba, chyba widziałem, że tu wstawiałeś ogłoszenie, że, że sprzedajesz Forda, więc polecam skontaktować się z Sebastianem. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś jest zainteresowany i, i potrzebuje. Kto jest najbliżej odejścia z piłkarzy tak zwanych mało rokujących? Myślę, że jakiekolwiek decyzje kadrowe dopiero będą podejmowane po, po obozie, bo Legia rozegrała dwa sparingi, ale choćby Steve Kapuadi czy Maxi Oyedele jeszcze nie mieli szansy się zaprezentować. Z tego co wiem, w jutrzejszym sparingu mają się pojawić w jakimś wymiarze czasowym i, i jeden i drugi. Więc jeżeli chodzi o, o, o te odejścia, no to jakiekolwiek wszystkie decyzje będą podejmowane dopiero po, po obozie i, i wtedy trener Iordanescu będzie no, decydował wspólnie z Michałem Żewłakowem o tym, kto ma zostać, kto odejdzie na wypożyczenie, a kogo po prostu będzie można oddać lekką ręką. Czy temat sprowadzenia nowego bramkarza jest realny? Tak, jest realny. Czy będzie jakaś transmisja jutro ze sparingu? Będzie tak, ale będzie radiowa. Mój komentarz będzie radiowy, więc serdecznie do tego zachęcam. Krystiano, serdecznie, Krystian, cię pozdrawiam. Wahan? Nie, nie wiem, czy, czy Wahan. W sensie ja nie wskażę w tym roku wygranego zgrupowania, bo na podstawie samych, chyba że na podstawie samych sparingów, ale w tym meczu z Łudogorcem na pewno też mi się Marco Burch podobał. Aktywny, dobrze czytał grę, wchodził w pojedynki, aktywny też w grze do, do przodu. I wydaje mi się, że, że on może być jakąś opcją na tą prawą stronę, chociaż też pytanie, jak ta hierarchia będzie wyglądała po transferze Stojanowicia, czy ten Stojanowicz będzie traktowany jako skrzydłowy, czy jako boczny obrońca, czy Paweł Wszołek będzie skrzydłowym, czy bocznym obrońcą.
Tak to wygląda. Czy Legia będzie grała trójką czy czwórką z tyłu? Z tyłu? Czwórką z tyłu będzie Legia grała. Wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Bardzo dziękuję. Coś nowego w kwestii transferów przychodzących? No nic tu na razie nie, nie słychać. Mówię, no Legia szuka intensywnie, znaczy szuka. No Legia podjęła działania bardzo intensywne w kontekście napastnika, w kontekście skrzydłowego i wydaje mi się, że to na tę pozycję mogą się wkrótce pojawić piłkarze w Warszawie, więc tak to wygląda. I co? Jutro godzina osiemnasta, sparring Legia Warszawa F K Jablonec, transmisja na Prawdzie Futbolu Ekstra. Serdecznie zachęcam, abyście wpadali, abyście słuchali tej, tej transmisji. No niestety obrazu pokazać nie mogę, natomiast później na kanał też na pewno będą wjeżdżały rozmowy, czy to z trenerem IORDANESCU, czy pewnie też jeden z piłkarzy jutro wyjdzie do nas po, po tym sparingu, więc serdecznie Was zachęcam do tego, abyście wpadali i zostawiali łapki w górę, zostawiali subskrypcje i żebyśmy tworzyli tą społeczność prawdy futbolu ekstra, żeby ona rosła, żeby ona się rozrastała, żeby to wszystko szło we właściwym kierunku. Na dzisiaj to tyle. Życzę Wam wszystkim przyjemnej, spokojnej nocy i słyszymy się jutro o godzinie osiemnastej. Trzymajcie się, cześć.